Cześć, dawno nie mówiłem już o Secret Empire, a ten event dalej trwa. Mamy już siódmy zeszyt, ma być 10 i uważam, że jest dalej bardzo solidny, bardzo dobrze się to czyta. Jest to jeden z naprawdę lepszych eventów Marvela od wielu, wielu lat. I chciałem trochę o nim porozmawiać, o paru rzeczach, które mi się w nim naprawdę podobają. Zdarzyła się tam jedna śmierć i to taka naprawdę większa, nie jakaś piątoplanowa postać. Więc od tej pory ostrzegam, będą spoilery, powiem dokładnie kto, co i jak. I omówię kilka naprawdę ciekawych, uważam, elementów tego eventu. Powiem, dlaczego mi się tak bardzo podoba, dlaczego niektóre zagrywki są tutaj bardzo ładnie przemyślane. Pierwsza rzecz, o jakiej powiem, to tie-iny i to, jak są sprawnie według mnie prowadzone i dlaczego ten event jest dużo lepszy niż większość eventów, czy na przykład niż Civil War 2, które było wcześniej, ze względu właśnie na tą strukturę tie-inową. Problem z eventami Marvela często jest taki, że czytamy sobie nasze ulubione serie i nagle bum, wpierdziela się w środek tego jakiś event, nasz bohater, który robił coś zupełnie innego, teraz musi lecieć zupełnie gdzie indziej, załatwia sprawy, które kompletnie nie były związane z całą serią jego z dotychczasowymi przygodami. Jest to bardzo rozpraszające, bo my szczególnie kiedy czytamy tę jedną historię i z jakiegoś powodu ten event nas nie interesuje i tak musimy w to wejść. Secret Wars, uważam, jest Secret Empire jest, uważam, poprowadzone dużo, dużo sprawniej. Po pierwsze, wiele serii nie jest w ogóle tie-inami do Secret Empire. Nie robiono teraz na siłę tak, że po prostu wszystko musi wszędzie łączyć się z Secret Empire. Cała masa twórców, która chciała swoje historie kontynuować, dalej to robi i możemy zakładać, że to się dzieje przed albo po. Są one pisane w ten sposób, że nie jest jasno powiedziane, kiedy dokładnie w stosunku do Secret Empire one mają miejsce i to w żaden sposób nie krępuje rąk scenarzystom, którzy akurat nie mają pomysłu na to, jak ich serie mają się zawiązać z Secret Empire. Więc to jest pierwsza bardzo duża zaleta. Wiele serii, jeżeli ktoś sobie czyta, może dalej czytać bez najmniejszego problemu. Druga rzecz, dla serii, które jednak już wiążą się, już są tie-inami, te powiązania są często bardzo luźne i dają jedynie tło wydarzeń, coś co ja osobiście bardzo lubię, które tak naprawdę nie wcina się tak mocno w to, co robi sam bohater. Wyjątkiem od tego są serie oczywiście Captain America, czy Sam Wilson, czy Steve Rogers. Siłą rzeczy one muszą być bardzo mocno powiązane z tym, co się dzieje w Secret Empire, ale na przykład w przypadku X-Men wygląda to tak, że dosłownie dowiadują się X-Men, że nagle wszędzie pojawia się kopuła ciemności, dookoła nich w mieście zaczynają już grasować demony, ale to jest tylko tło, to jest tylko gdzieś tam z tyłu. Główny wątek fabularny wiąże się z niejakim Executionerem, gościem świetnie przystosowanym do zabijania mutantów, który dostaje się do szkoły i gdzieś po niej grasuje. Muszą go złapać, pozbyć się, a w tym czasie po prostu paru członków ekipy gdzieś tam walczy z demonami i chroni ludzkość. Chroni mieszkańców Manhattanu.
A to dzieje się gdzieś totalnie w tle, główny wątek jest jakby tutaj i to, że jest Secret Empire, nie ma na niego jakoś takiego wielkiego wpływu. Doktor Strange jest jeszcze inaczej powiązany, bo on co prawda chce znaleźć oczywiście sposób na to, aby zdjąć kopułę ciemności, więc to powiązanie jest jakby większe, ale tak naprawdę wygląda to tak, że on musi współpracować z Wilsonem Fiskiem po to, żeby razem walczyć z Baronem Mordo i tak dalej. Jak czytalibyście Doktora Strange'a, tego, którego teraz pisze Dennis Hopeless, to nie odczujecie w ogóle, że jest to jakoś na siłę wsadzone w Secret Empire. Tak jak mówię, jest tylko tło wydarzeń i ja to bardzo sobie chwalę. No dobra, ale przejdźmy już do samego mięska, czyli tego, co jest w samym evencie i jak zostało to poprowadzone. Ostatnie, o czym mówiłem, to zastanawiałem się nad tym, kto jest zdrajcą, kto kabluje dla Hydry i jest to Ant-Man Scott Lang, bo porwali jego córkę. Jakby ktoś tam to zgadł, nie wiem, był taki gość na YouTubie, robił filmik i tam dywagował. Nie jest to jakoś to bardzo odkrywcze, bo dało się domyśleć. I to Scott Lang informował o wszystkim Hydry, ale to na szczęście nie jest istotne. Na szczęście nie grali tą kartą jako coś mega wielkiego. To jest od gdzieś tam wychodzi na jaw i Kapitan Ameryka razem z armią Hydry przypuszcza atak na bunkier, na tą górę, w której schronił się cały ruch oporu. Po drodze właśnie tylko wychodzi na jaw, że to Ant-Man, ale mówię, na szczęście nie grają tego jakoś za mocno, więc nie mam z tym jakiegoś większego problemu. Co jest natomiast bardzo ciekawe, to to, że Kapitan Ameryka tutaj przywraca, znaczy właściwie to Arnim Zola na usługach Kapitana Ameryki, przywraca do życia Bruce'a Bannera Hulka, ale nie jest to taki powrót stały, nie jest to powrót trwały, bo byłoby to trochę, uważam, nie fair wobec postaci Bannera, byłoby to takie zbyt, zbyt nachalne, zbyt, zbyt proste jak na taką postać, jaką jest Hulk, jaką jest Banner, żeby go gdzieś tam przy okazji wtrącić, bo Arnim Zola go gdzieś reanimował. Dlatego jasno jest zaznaczone, że jego powrót do życia jest tylko tymczasowy, jego stan będzie się pogarszał i jeszcze w trakcie serii, w której widzimy jego działanie, Hulk po raz kolejny umiera. Ale to zagranie, przywrócenie na te 5 minut Bannera do życia dało szansę na rewelacyjny dialog pomiędzy Bannerem a Kapitanem Ameryką, kiedy kapitan stara się powiedzieć Bannerowi: słuchaj, wywalali cię w kosmos, cały czas tobą pogardzali, zamykali cię gdzieś, a w końcu jak nie mogli opanować, to cię zamordowali, bo tak się obawiali twojej siły, oni się obawiają tego, więc teraz masz szansę się zemścić. I Banner robi tutaj po prostu tak Cudowną ma kwestię, uważam, że zostało to tak dobrze napisane, jego monolog o tym, że no spoko Steve, tylko że ty jesteś z Hydry, no ja jakoś budzę się, nie było mnie trochę i wszystko się spierdoliło, więc generalnie wiesz co, wrzuć mnie z powrotem do mojego pudełka i daj mi spać, bo szczerze mówiąc od lat się tak dobrze nie wyspałem jak wcześniej. Uważam, że to były tak świetne słowa. Banner, który mówi, że będąc trupem wreszcie się wyspał. Naprawdę super, no ale oczywiście okazuje się, że niestety Steve Rogers nie mówił do Bannera, tylko do Hulka. Hulk ma trochę inne podejście do tego i rzuca się faktycznie na górę, niszczy jej obrony, które do tej pory były w stanie wytrzymać wszystko inne i tam dochodzi do niezłej rozwałki. I tu bardzo podoba mi się też to, jak Nick Spencer wykorzystał bzdurne zastosowanie Bendisa, czyli w Civil War 2 w kompletnie beznadziejny i bzdurny sposób Hawkeye zabił Bruce'a Bannera, zabił Hulka. I teraz Clint Barton stoi przed Hulkiem, czyli osobą, którą zabił i się nie broni. Po prostu Hulk wbiega, widzimy, jak ludzie uciekają, jest totalna panika, wszyscy starają się ewakuować, a Clint pada na kolana, odkłada łuk na ziemię i czeka na swój koniec. Zostało naprawdę dobrze zagrane. On tak zżerało go poczucie winy, że w tym momencie czułby się fair, jeżeli Hulk by go po prostu rozdeptał. No ale po drodze, i to też jest ciekawe, z Hulkiem walczy Thing. Rzuca się na niego Thing, oczywiście nie ma na dłuższą metę szans, ale Nick Spencer tutaj po raz kolejny zagrał na tym, na czym jakby wszyscy czekają od dawna, że Fantastyczna Czwórka musi powrócić i był ten komunikat. Na szczęście niektórzy dalej pamiętali, jak być bohaterami. I oczywiście Thing wpada, krzycząc It's clobbering time! I tam dostaje parę razy od Hulka, ale przynajmniej go na chwilę zatrzymuje. Więc to też jest takie, hej, pamiętajcie, Fantastyczna Czwórka jest tak zajebista, nie zapomnijcie o nich, prędzej czy później ich przywrócą. Jestem pewien, że już bardzo niedługo. W całym tym ataku jeszcze bardzo podoba mi się to, jak zostaje, w ogóle w całym Secret Empire, jak prowadzona jest postać Odinsona, byłego Thora, bo on miał moment takiego załamania. W ogóle było pokazane, że ta żelazna ręka Steve'a nie jest do końca tak, nie trzyma tak mocno swoich sojuszników, jakby się wydawało. Deadpool w swojej serii w ogóle już ewidentnie kombinuje, żeby podkopać ogólnie Hydrę. Niewykluczone, że on będzie tym, który doprowadzi do tego, że kopuła ciemności wokół Manhattanu się obniży, bo Deadpool ma coraz bardziej dość swojego życia, służąc Steve'owi Rogersowi. No ale mamy jeszcze oczywiście Wandę, którą opętuje Chthon, demon, Elder God nazywany, i mówi się, że nie ma dostępu do pełni jej mocy, tylko do części jej mocy. Vision, pomimo tego, że Arnim Zola go przeprogramował, cały czas ma takie przebudzenia i krzyczy, że trzeba tu ostrzec, trzeba walczyć z Hydrą, więc to też nie działa do końca. A Odinson gdzieś tam cały czas po prostu chleje na umór, bo Steve Rogers, osoba, za którą on chce podążać, najbardziej godna ze wszystkich osób, którą on może trzymać, za którą rozkazami będzie podążać, robi rzeczy, które nie do końca Thorowi pasują. Z drugiej strony to wszystko jest polityka, a Thor żyje już tak długo, że on nie myśli w kategoriach państwa, polityki i tak dalej. On się od tego zdystansował dawno temu, więc dla niego ważne jest to, że to na czele tego stoi Steve Rogers, a co tam jest, jakieś rządy i tak dalej, no on nie wtrącał się w to przez tysiąclecia, więc dlaczego miałby wtrącać się teraz? No i najważniejsze, Steve Rogers podniósł młot. Podniósł młot, rzecz, która kierowała życiem Odinsona przez, no jak był jeszcze Thorem, przez cały ten czas i teraz, kiedy on sam nie jest godny, nie może podnieść młota, jak może kłócić się z ideałami kogoś, kto jest w stanie ten młot podnieść? I dlatego bardzo jest pokazane fajna ta rozterka Odinsona, to, że on z jednej strony widzi, że coś jest tu nie tak, ale z drugiej strony no, nie może się za bardzo, wszystkie argumenty świadczą za tym. No plus oczywiście obiecano mu, że pomogą mu odzyskać Jane Foster, która gdzieś zniknęła, którą gdzieś wysłali, czy odnowić połączenie z Asgardią, bo kiedy kopuła jest wokół Ziemi, no Odinson nie może w żaden sposób skomunikować się ze swoim ojcem, czy w ogóle z resztą Asgardii. I Thor czy Odinson w tej chwili jest takim bardzo ciekawym położeniu, jest w takim bardzo niepewnym miejscu, na przykład kiedy ewakuują się wszyscy z tej góry, kiedy już jest ona niszczona przez Hydrę, Odinson puszcza ich, mógłby ich zatrzymać, mógłby zatrzymać wszystkich uciekinierów, ale mówi go, przez zaciśnięte zęby i bardzo mi się podoba to, jak on jest pisany. W ogóle Thor Odinson od czasu, kiedy Jason Aaron zaczął pisać go jeszcze w God Butcherze, tak się rozwinął do dzisiaj, jest tak inną postacią, tak dorosłą, tak po prostu już wielowarstwową od czasów tego hej bracia, chodźmy tu łopać piwsko i rozwalmy parę łbów do boju. Tak się zmienił przez te lata i to mi się tak podoba. Kiedy od lat 60. był pisany na jednej linii, miał parę razy takie swoje... Miał motywy, kiedy był na przykład wszechojcem na chwilę, czy coś takiego, ale zawsze wracał do tego takiego szczęśliwego Thora daj w mordę, a tutaj jest jakby dalej nim, nie to, że dostał jakąś moc dodatkową, czy zginął, czy coś, tylko po prostu doświadczenia bardzo, bardzo go zmieniły i to mi się bardzo podoba w tym, jak on jest konsekwentnie dalej pisany. Jest jedna scena, której nie do końca rozumiem, kiedy Steve Rogers ściera się z tym AI Tony'ego Starka. AI odpala w pewnym momencie protokół, jak to jest, oczyszczenia, czyli moment jakby zapiski pamięci Tony'ego Starka, w którym on przeprasza Steve'a Rogersa, przeprasza za wszystko, co zrobił, przeprasza za pierwszą wojnę domową, przeprasza za drugą wojnę domową.
Jakby bierze na siebie odpowiedzialność za wszystkie te rzeczy, przeciwko którym stoi Steve Rogers, ten z Hydry. Jakby Stark mówi, że zawsze chciał, żeby Steve był z niego dumny, jakby, że walczył przeciwko niemu i w następnej wojnie natychmiast zaczął walczyć, myśląc o to, o co walczyłby Steve, żeby tym razem być nim, bo Steve jest jego bohaterem. I to powoduje, że Steve na chwilę wstrzymuje się przed zadaniem ostatecznego ciosu, ale nagle Madame Hydra, Eliza, wykrywa dziwne, dziwne skoki energii w górze, wbiega do góry, teleportuje Steve'a, mówi mu żegnaj synu i cała góra wybucha. I nie do końca rozumiem, co tam zaszło. Czy chodziło o to, że Madame Hydra wykryła to, że zaraz góra cała ma eksplodować i wbiegła tam, poświęciła się, żeby faktycznie Steve'a wyteleportować? Czy, co jest również prawdopodobne, słowa Starka, kiedy on przeprasza za wszystko, co spierdzielił i bierze na siebie odpowiedzialność, jakby przyznaje się do wielu błędów, co trochę zaburza światopogląd tego Steve'a Rogersa z Hydry, który tak demonizuje tych bohaterów, czy to nie zaczęło powoli działać na niekorzyść, że tak powiem, tego całego przeprogramowania Steve'a Rogersa, czy gdzieś przez to ta prawdziwa persona, którą tam widzimy od czasu do czasu w tym pseudoczyśćcu, nie zaczęła się uwalniać i Madame Hydra stwierdziła, że w tym momencie Steve musi poczuć stratę, musi właśnie jeszcze bardziej trzeba wzmocnić jego postanowienie, bo inaczej go straci, bo cały czas widzę Eliza jako tak naprawdę prawdziwego masterminda całego tego Secret Empire, więc ona kiedy pozornie się poświęciła, na nowo dała Steve'owi coś, o co może walczyć, jakby zginęła Eliza, więc jakby wszystko, co do tej pory powiedział Tony Stark, nie ma nagle znaczenia, bo Steve musi zemścić się za Elizę, która na pewno oczywiście nie zginęła, nie ma co do tego żadnych szans, ale jedna z tych opcji, wydaje mi się, że jest to dosyć prawdopodobne, dlaczego zostało to tak rozwiązane. Przejdźmy teraz jeszcze do kilku innych postaci, które mają tutaj bardzo ciekawy rozwój. Dowiedzieliśmy się wreszcie więcej o Franku Castle i o tym, dlaczego on służy Hydrze i jak on to widzi. Jest moment, w którym Black Widow jest już tuż przed próbą zamordowania Steve'a Rogersa, ponieważ on ma się pojawić na schodach Kapitolu. Jest oczywiście przepowiednia, że Miles Morales ma zabić Steve'a Rogersa, ale kiedy mają tam razem jechać z Black Widow, ona zamyka Milesa w odpowiednim polu energetycznym po to, żeby nie mógł wyjść, po to, żeby nie mógł zamordować Steve'a Rogersa, żeby jego ideały jakby nie zginęły, żeby Miles nie został mordercą, bo on sam mówił, że ma ten problem, kiedy rozmawia z innymi ludźmi, to oni patrzą na niego jak na mordercę, przez to, że wszyscy wiedzą dobrze, widzieli tą wizję, w której on morduje Steve'a Rogersa, a ona jedna, Black Widow, która sama jest morderczynią, mówi, że nie widzi w ten sposób Milesa, że ona na niego patrzy i widzi tego niewinnego dzieciaka i chce, żeby tak zostało i nie chce pozwolić, żeby znalazł się na schodach razem ze Steve'em Rogersem, żeby owa przepowiednia się nie spełniła.
I tuż przed tym, kiedy próbuje dokonać zamachu na Steve Rogersie, przerywa jej Frank Castle i dochodzi do walki między nimi. W ogóle narysowana ta walka przez Andrea Sorrentino jest tak w cudowny sposób. To tak pięknie wygląda, tak jak widać ich ciosy, widać intensywność tego wszystkiego. Uważam, że jest prześliczna, jest to jedno z ładniejszych walk narysowanych w całym tym Secret Empire, rzecz, które w ogóle Sorrentino pięknie rysuje tego typu akcję, która jest naprawdę brutalna. I Punisher mówi, że Widow pyta Franka Castle, co Steve mu za to obiecał. I Frank powiedział, że po pierwsze armię do prowadzenia wojny, tej samej wojny, którą on prowadzi o całe swoje życie, a po drugie sposób, żeby wreszcie ją wygrać. I myślisz sobie, okej, Frank, z jednej strony zgoda, dostajesz zasoby, żeby pozbywać się kryminalistów, ale z drugiej strony już kiedyś ci proponowały różne rządy współpracę, chociaż no oczywiście to jest Steve Rogers, to nie jest jakiś tam rząd byle jaki, to jest Kapitan Ameryka, więc jeszcze okej, to przyjmujesz to, co on ci daje. Ale potem popada dużo ciekawsza kwestia. Kiedy Widow w końcu pokonuje Franka Castle, przebijając mu obie nogi ostrzami, on jej mówi, że Steve powiedział mu dodatkowy sekret, że kiedy on zbierze wszystkie fragmenty kosmicznej kostki, przywróci świat na te tory, na których on powinien znajdować się od początku i w ten sposób przywróci wszystkich, którzy zginęli w tym w cudzysłowie niesłusznym świecie. I to mi się bardzo spodobało, bo Frank Castle już kiedyś miał szansę, już zaproponowano mu odzyskanie swojej rodziny. Właściwie nie to, że rodzina ma wrócić do życia, ale że on ma trafić i żyć sobie z tą rodziną. Mniejsza o to. Problem, i on odmówił, bo Frank Castle już na tym etapie jakby nie żył. On był już Punisherem. On prawdopodobnie nie mógłby nawet funkcjonować obok swojej rodziny. I to było sensowne, że on odmówił. On nie wierzył w to, że jakby ta rodzina może do niego wrócić. To już było daleko poza nim. Tylko że tutaj mamy coś zupełnie innego. Jeżeli Frank wierzy Steve'owi, a Frank zawsze będzie wierzył Steve'owi, to znaczy, że świat poszedł w zły sposób i to znaczy, że wiele rzeczy wydarzyło się nie tak, jak się wydarzyć powinno, bo alianci, według oczywiście tej wersji, którą teraz podaje Hydra, użyli kosmicznej kostki, aby zmienić losy wojny. To Hydra wygrała wojnę, nawet nie tyle Niemcy czy naziści, a Hydra konkretnie. I od tej pory świat powinien być taki, jak widziała go Hydra. Ale ponieważ alianci użyli kosmicznej kostki i zmienili ten wynik wojny i to oni ją wygrali dzięki temu, świat poszedł zupełnie inaczej. Co za tym idzie, po pierwsze była wojna w Wietnamie, która już... Bo tak naprawdę Punisher narodził się tam. Jeżeli czytaliście Born na przykład, to zobaczycie, że wszystkie skłonności do mordowania, które miał Frank Castle, już pojawiły się tam. To nie jest tak, że jakby śmierć jego rodziny to był tylko katalizator taki, który ostatecznie uwolnił personę Punishera, ale on już był kim był na wojnie. Ale jeżeli nie pojechałby na tą wojnę, jeżeli nie byłoby całej wojny, Wtedy być może Punisher by się nie narodził. Jeśli świat byłby bezpieczny w głowie Punishera, to jego rodzina nigdy by nie zginęła i mógłby ją odzyskać, ale nie tylko odzyskałby swoją rodzinę, tak jakby teraz ktoś mu powiedział: Frank, to twoje dzieci, twoja żona, bum, wskrzesiliśmy ich, tylko oni nigdy by nie zginęli i on sam nigdy nie doświadczyłby ich straty, a to coś zupełnie innego. Jeżeli on wierzy, że tak naprawdę świat powinien pójść inaczej i tak naprawdę jego rodzina nigdy nie powinna zginąć i jest szansa na to, żeby przywrócić wszystko na odpowiednie tory, bo ktoś coś tam pomieszał i poszło nie tak, to jest sensowne to, że Frank będzie za wszelką cenę do tego dążył. On jakby chce pozbyć się sam tego całego swojego bólu i cierpienia, tego wszystkiego, co przeszedł przez te lata. On w tej chwili nie mógłby odzyskać swojej rodziny, ale mógłby, jakby jeżeli ona nigdy by nie zginęła, jeżeli on nigdy nie pojechałby na wojnę, to mógłby być ojcem i mężem w zupełnie normalny i szczęśliwy sposób. To mi się bardzo podoba, bo to jest właśnie to jak można zagrać na rodzinie Franka i jednocześnie, żeby to nie było takie banalne, żeby to nie było, słuchaj, Steve obiecał ci, że ich wskrzesi, czy coś takiego, ale no to Frankowi by nic nie dało. Także to było, uważam, naprawdę super. No i przejdźmy do najbardziej dramatycznego momentu Secret Empire, czyli Spider-Man, który uwalnia się i tak z owego pola, staje na schodach Kapitolu, staje naprzeciw Steve'a Rogersa, obaj wiedzą, co ma tu się wydarzyć, dochodzi do, nie wiem, walki pomiędzy nimi, ale w tym momencie wtrąca się w to Black Widow, która już za wszelką cenę chciała powstrzymać przed całą, żeby do tej walki w ogóle nie doszło, żeby Miles nie znalazł się w tej sytuacji. I Widow wchodzi pomiędzy Milesa a Steve'a Rogersa i w tym momencie Steve, robiąc zamach, który był przeznaczony przeznaczony był Milesowi, że tak powiem, łamie Widow kręgosłup, zabijając ją na miejscu. To jest po prostu wielka chwila, w której Black Widow ginie i to nie jest jakiś tam przypadek, to nie jest głupio napisane, bo tak musiało się stać. To nie jest shock value, jak czasami, jak uważam, była śmierć Bannera. Uważam, że to jest bardzo ładna śmierć, która podkreśla wiele rzeczy. Po pierwsze Widow, która od dziecka była trenowana na mordercę, była w Red Roomie, szkolona tylko do tego, żeby szpiegować i mordować właściwie, żeby być asasynem. Widzi tego małego, młodego chłopaka, który ma tyle dobra w sobie, chce tak pomagać ludziom, a jednocześnie ma stać się mordercą, bo wszystko na to ma wskazać, wszystko ma zbiec się w to miejsce. I widzi go i widzi jakby odbicie siebie i być może gdyby ktoś jej pomógł, gdyby ktoś ją wyrwał z tego Red Roomu wtedy, gdyby ktoś się poświęcił za nią, to jej życie potoczyłoby się zupełnie inaczej i dlatego ona jest gotowa przybiec tam i oddać życie. Jest to oczywiście przypadek, ale myślę, że Natasza była gotowa jakby to zrobić. Jednocześnie dzięki temu oczywiście Spidermana ogarnia szał, wtedy rzuca się, prawie zabija Steve'a Rogersa na miejsce, tłucze go na śmierć prawie. I tu pojawia się Nadia, która sama jest właśnie tą udaną wersją Black Widow, bo Nadia Pym, córka Pyma, obecna Wasp młoda, również była w Red Roomie, tylko że ją Winter Soldier uratował stamtąd, zanim musiała kogokolwiek zabić, zanim stała się morderczynią, została uratowana i dzięki temu jej życie potoczyło się dużo lepiej. Jest dużo bardziej naiwną, dużo szczęśliwszą, powiedzmy, dziewczynką niż w przypadku Black Widow. I ona przekonuje Milesa, że jeżeli on zabije Kapitana Amerykę, to wszystko, jakby cała śmierć Black Widow, która właśnie miała miejsce, wszystko, o co ona walczyła, wszystko, za co oddała życie, teraz poszłoby na marne. Tak więc oczywiście Miles się wstrzymuje, Steve Rogers nie ginie, wraca do siebie, gdzież to próbuje go jeszcze zamordować, no do widzenia, Sharon oczywiście bezskutecznie, Miles jest aresztowany, ogólnie Champions, czyli wszystkie dzieciaki są aresztowane, ale właśnie jest w tym coś naprawdę ciężkiego. Ta śmierć naprawdę mi się podobała. Jak zwykle bohaterowie giną, wiemy, że pewnie kiedyś tam wrócą czy coś takiego, ale to, jak oddają swoje życie, jest często bardzo istotne, nawet jeżeli wiemy, że wrócą. Jeżeli jest to napisane tak jak Hulk, który po prostu dostał strzałę w łeb gdzieś w Civil War 2, bo mu się oczy na zielono zaświeciły, to czujemy niedosyt i czujemy takie trochę bardzo złe potraktowanie, szczególnie fanów tej postaci. Ale kiedy mamy Black Widow, która ginie po to, aby chłopak nie przeszedł tego, co ona, który może być naprawdę wielkim bohaterem, mimo tego, że sama chciała zamordować Steve'a Rogersa. I ważniejsze dla niej ostatecznie okazuje się, mimo tego wszystkiego, co mówiła, zachowanie tej niewinności Milesa nad swoją misję, nad uśmierceniem Steve'a, no uważam, że to jest naprawdę godna śmierć. I tutaj fani Black Widow nie powinni czuć w ogóle niedosytu i uważam, ja gdybym był fanem Black Widow, uważam, że to byłaby właśnie zasłużona śmierć, heroiczna w pewien sposób i w taki bardzo obrazujący to, kim Widow jest i co w życiu przeszła. Kończy się tym, że Steve Rogers, po tym kiedy Sharon Carter próbowała również go zamordować jakimś zastruganym kawałkiem drewna, mówi, że żeby wszyscy gotowali się na wojnę, teraz pewnie zacznie się intensywniej, brutalniej, będzie ciężej, ale w tym czasie jeszcze widzimy obóz uchodźców, którzy uciekli z owej góry i tam Sam Wilson po raz ostatni prawdopodobnie przywdziewa ubiór Kapitana Ameryki. Jakby to jest w tie-inie Sama Wilsona lepiej opisane. I mi się to też bardzo podoba, ponieważ Sam Wilson od samego początku, kiedy tylko podniósł tarczę, robił wszystko, żeby wszyscy go widzieli jako dobrego Kapitana Amerykę. Żeby wszyscy uznali go, że jest dobrym Kapitanem Ameryką. On chciał robić to po swojemu, miał zupełnie inne podejście niż Steve Rogers, chciał mieć własną wizję na to, jak ma wyglądać Kapitan Ameryka, ale jednocześnie robił wszystko, żeby zasłużyć na to, żeby być dobrym Kapitanem Ameryką. Kiedy nie o to chodzi w tej robocie. Masz robić to, co słuszne i nie wątpić w siebie. Masz po prostu być tym, Jeżeli jesteś potrzebny jako Kapitan Ameryka, jako symbol nadziei, czy ktoś, kto podniesie morale, to po prostu masz to robić, nie masz zastanawiać się nad tym, czy cię lubią, czy cię uznają. Nie robisz tego dla innych, nie robisz tego dla siebie, robisz tego to dla idei. I wreszcie Sam Wilson robi to właśnie dlatego. Zakłada kostium Kapitana Ameryki znowu, mimo tego, że odłożył go już jakiś czas temu przy całej tej akcji z Hydrą, bo wreszcie widzisz, że może coś działać, że może być tą inspiracją i wreszcie widzi, że to jest moment, w którym jest potrzebny jako Kapitan Ameryka. Kiedy Steve Rogers na czele Hydry jest jaki jest, teraz Sam Wilson może być tym ideałem, tym, co jest potrzebne, kiedy wszyscy są już totalnie rozbici, gdzieś siedzą na pustyni, ledwo uciekli z życiem, nie mają gdzie się podziać, nie mają nadziei na dalszą walkę, Natasza zginęła, młodzi bohaterowie zostali pojmani, Sam Wilson znajduje w sobie tą siłę, żeby być tą ostatnią nadzieją, ostatnim symbolem, żeby pokazać jakby wszystkim, o co mają walczyć i to mi się bardzo podoba również. Czekam jakby na rozwój wydarzeń. Także osobiście uważam, że Secret Empire póki co jest rewelacyjnym eventem. Mam nadzieję, że zakończenie mnie nie zawiedzie, bo to zawsze jest to niebezpieczeństwo, wszystko może iść idealnie, a potem daje jakieś bardzo słabe zakończenie, które powiedzmy niszczy cały ten wizerunek. Podoba mi się to, że wiele rzeczy jest pisanych bardzo niejednoznacznie, że o tyle co jasne Scarlet Witch czy Vision są przejęci, opętani, przeprogramowani, żeby służyć nowemu porządkowi, ale Frank Castle, Odinson, Deadpool, te postacie mają swoje własne problemy z poglądem na świat, mają swoje własne ideały, wiele z nich jest tożsamych z osobą Kapitana Ameryki Steve'a Rogersa i to jest bardzo zniuansowane. Sam Steve miał ogromny problem, miał prawie załamanie nerwowe po tym, kiedy Natasza zginęła. Chciał znaleźć oparcie w Sharon Carter, nie znalazł, no i to prawdopodobnie pchnęło go już ostatecznie w stronę takiego bardziej okrutnego władcy totalitarnego, czy jakby to nazwać. I tu jeszcze nie wspomniałem nawet o bardzo ciekawej rozmowie pomiędzy Beastem a Steve'em Rogersem, kiedy Beast przyleciał jako ambasador Nowego Tian, czyli państwa, w którym teraz żyją mutanci, i spotkali się na polu w Waszyngtonie, gdzie na ziemi leży Mjolnir, którego Steve Rogers podniósł wtedy i go upuścił i tu go zostawił. Była to taka ciekawa groźba, którą Steve tutaj dał, że nie leży sobie młot, na nim jest napisane ktokolwiek jest godny, leży na widoku, jak ktoś chce przyjść i go sobie wziąć, to proszę bardzo. I on zostawia go tutaj na widoku z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby jego wrogowie widzieli, że może go użyć, ale po drugie, żeby on sam pamiętał, że może go w każdej chwili użyć i czy musi to zrobić. I on jednocześnie mówi Beastowi, że wie dobrze o tym, że w New Tian Emma Frost ma jeden kawałek kosmicznej kostki i on bardzo by chciał odzyskać ten kawałek, no bo tutaj leży ten młotek i on zawsze może go podnieść i polecieć do tego mutantowa i zrobić tam porządek i generalnie nie potrzebuje do tego młota, ale mógłby go podnieść. To jest taka bardzo fajnie napisana rozmowa, od której po prostu aż iskrzy od tego napięcia pomiędzy Beastem a Rogersem. Także to na razie tyle, jeśli chodzi o moje omówienie. Dajcie mi znać, jak wam się podoba, co tutaj to wszystko, co się rozwija. Jest jeszcze ciekawa zapowiedź związana z Avengersami milion lat przed naszą erą. Opowiem o nich pokrótce jutro. Uważam, że jest tam kilka naprawdę ciekawych pomysłów. No i do następnego razu. Cześć!